W tym odcinku powiem Wam o tym, czym są baseny Infinity, co się ładnie składa, bo mamy z tyłu wodę.
Podłoga się nam rusza.
Zaczynamy!
<laughs> Jak...
Dzień dobry, tutaj Michał Szczepanek.
I Piotr Piwowar.
Codziennie rano inspirujemy Was do tego za pomocą rannej kawki, aby ten dzień był lepszy niż ten, co był wczoraj.
Aby poranek z ptakiem mógł być również rannym świstakiem. Kurczę, kiedy my coś...
Tak, no bo każdy z nas jest trochę jak ta ranna kawka, czyli ptaszek, który nie domaga, który potrzebuje wzbicia się do lotu i ta kawka, ten format ma nam w tym pomóc.
Mała kawka czarna lub z małym mleczkiem, również ona... Cóż tu tak szumisz, <laughs> Michał, gdzie ty mnie zabrałeś?
To nie jest green screen.
Ja nie mogę, co się dzieje.
Dobrze, moi drodzy, dzisiaj o basenach Infinity, czyli o takich miejscach, które, jak wiecie, poniedziałek to mówimy o produktywności, o tym, żeby dobrze przeżyć cały tydzień, o planowaniu.
Coś nowego.
Basen Infinity jest to takie zjawisko opisane w książce Make Time. Na swoim kanale BookTube możecie <laughs> na waszym kanale BookTube możecie znaleźć streszczenie tej książki.
Na twym.
I teraz
Poprawię sobie mikrofon, tak?
basen Infinity to są takie miejsca, które powodują, że tracimy czas. I są nimi takie rzeczy jak Facebook, Instagram, YouTube, TikTok, czyli są takimi basenami, gdzie cały czas jest dolewana woda, czyli ten content.
Oj, to mnie teraz zaskoczyłeś.
Scrollujesz palcem i cały czas widzisz coś ciekawego, coś, co ci daje zastrzyk dopaminy i możesz w tym popłynąć, dokładnie.
Aha.
I to są baseny Infinity niekończące się.
To mało... W tych kontentach użytecznych dla kciuka później się okazuje, że jakby szare komórki stają w miejscu i tylko palec się rusza, no nie? Później gasząc ekran, ciało <laughs> dopiero nabiera powietrza, nie?
Dokładnie. I teraz chodzi o to, żebyśmy my zakręcili ten korek w tym basenie.
Mhm.
I zastanówmy się, co jest dzisiaj tym korkiem, gdzie możemy zatamować dolewanie tej wody.
Mhm.
Czyli jak możemy zabezpieczyć się przeciwko tym basenom, przeciwko tym rozproszeniom, które w ciągu dnia dzisiaj będą cię atakować.
Czyli nam się może wydawać, że my płyniemy na takim bezmiarze wód oceanu, czy jak to się mówi, bo jak zacząłeś mówić o basenach Infinity, to mi się z tym kojarzyło, nie? Że masz relaksik. Tak naprawdę nie. Trzeba go zakorkować, bo paradoksalnie wydaje się relaksikiem, ale jednak może się okazać, że on wciąga finalnie do tego odpływu z klozetu.
Paradoksalny wydaje się relaksik. Dokładnie. I teraz, żebyśmy nie byli wciągnięci do tego <laughs> odpływu, wskazówka dla Was. Korzystajcie z takich funkcji jak czas przed ekranem, z trybu nie przeszkadzać i trybu samolotowego.
Mhm.
Wybierzcie, który chcecie, ale dzisiaj spróbujcie, jak to działa.
Mhm.
Nałóżcie sami ramy na ten korek Żeby po prostu nie uciekała wasza uwaga.
Albo może po prostu wykorzystać takie małe plastikowe narzędzie z kuchni, czyli pomidorka, który nam 25 minutkami powie dzyń, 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 zabieramy się do czegoś produktywnego i odlatujemy sprzed ekranu.
Dajcie znać w komentarzu, jakie wy macie sposoby na załatanie tej dziury, gdzie wlewa się cały czas woda. Na bycie zatamionym. <laughs>
Zamulonym, żebyście nie dali się zamulić bezmiarowi elektronicznego oceanu.
Żebyście nie... Tak.
Znowu sokratejskie zakończenia. Michał, dobrze nam to idzie, jak stajemy przy wodzie.
I druga prośba, dajcie znać w komentarzu, jak tło z telefonu, bo nagrywamy teraz inną kamerą i jesteśmy ciekawi, czy w ogóle jest jakaś taka fajna atmosfera tego nagrania, czy nie.
Jutro też tak nagramy, zobaczymy, co się wydarzy. Tak.
Czy wracam do białego tła.
Czy wracamy do białego tła?
<laughs> Cześć. Dajcie znać w komentarzu. <laughs> Ktoś kosiarę włączył.
Ktoś kosiarkę włączył. Nie dość, że woda, to jeszcze kosiara, jasne. Cicho tam!
Weź tu pracuj.
Weź tu pracuj, sąsiad kupił kerszera i kurczę, szpanuje przy wodzie.
<laughs>
Ty, zobaczmy kawałek.
Ale jazda.
To było do przewidzenia, nie? Że będą hałasować.
Ale to
Ty, ale piękny obraz, kurde. Kurde, jaki to jest człowieku widok, jakbyśmy z nieba nagrywali.